Dzisiaj przygotujemy niesamowicie pyszny ser halloumi zapiekany w boczku, który my lubimy podawać w formie przepysznej sałatki. To jedno z tych dań, które łączy wszystko co najlepsze. Słony, chrupiący boczek, kremowy ser halloumi, świeżość sałaty i słodko-pikantny sos miodowo-musztardowy. Idealne na lunch, imprezę, lekką kolację albo jako główne danie, które zachwyci każdego. Żeby przygotować to przepyszne danie, potrzebujecie jedno opakowanie sera halloumi, 100 g surowego wędzonego boczku w plastrach, łyżkę miodu, dwie czubate łyżeczki musztardy francuskiej, 160 g miksu sałat, 3 łyżki owocu granata, 3 łyżki prażonych ziaren słonecznika, łyżeczkę octu jabłkowego, łyżeczkę oliwy z oliwek oraz sól i pieprz. Zaczynamy od przygotowania głównej gwiazdy tego dania, sera halloumi zapiekanego w boczku. Ser halloumi często jest w zalewie, dlatego dobrze go osuszyć. Teraz kroimy ser w słupki. My kroimy go wzdłuż na około 6 do 8 słupków, w zależności od wielkości sera. Chcemy, żeby były mniej więcej równej grubości, żeby się równomiernie upiekły. W razie potrzeby słupki możecie pokroić jeszcze na połówki. Kiedy mamy słupki sera, zawijamy każdy z nich w boczek. Bierzemy plaster boczku i przekrajamy go na pół. Na każdy słupek sera przypadnie nam pół plastra boczku. Zaczynamy od jednego końca i owijamy ser boczkiem. Starajcie się, żeby boczek przykrywał większość sera. Powtarzamy z pozostałymi słupkami. Już teraz wyglądają apetycznie, a jeszcze nie zaczęliśmy ich piec. Przekładamy nasze zawinięte w boczek słupki sera do szuflady airfryera. Układamy je z niewielką przerwą między sobą. Ustawiamy temperaturę na 180 stopni Celsjusza i pieczymy przez 8 minut. Po wstawieniu warto zająć się podprażeniem nasion słonecznika. W przepisie wpisaliśmy 3 łyżki, ale jeśli jesteście jak my, dajcie więcej. Prażony słonecznik to jedna z najpyszniejszych rzeczy na tej ziemi. Następnie przygotujemy nasz magiczny sos. Do małej miseczki wkładamy łyżkę miodu i dwie czubate łyżeczki musztardy francuskiej. Dokładnie mieszamy łyżką albo małą trzepaczką, aż powstanie jednolity, gładki sos. Ten sos będzie nam służył podwójnie. Część użyjemy do glazury na ser zapiekany w boczku, a resztę dodajemy do sałatki jako dressing. Po 8 minutach otwieramy airfryera. Boczek już zaczął się rumienić, więc to idealna pora na dodanie naszego sosu. Bierzemy pędzelek i dokładnie smarujemy każdy kawałek. Zużywamy większość sosu, ale pamiętajcie, zostawcie około 2 łyżeczek. Potrzebujemy ich do dressingu do sałatki. Zamykamy szufladę airfryera i zapiekamy kolejne 3 minuty, nadal w 180 stopniach. Ten dodatkowy czas sprawi, że sos się skarmelizuje, boczek będzie jeszcze bardziej chrupiący, a ser zacznie się leciutko rozpływać. Podczas gdy ser dopieka się, przygotujemy dressing do sałatki. Do miseczki z pozostałymi 2 łyżeczkami sosu miodowo-musztardowego dodajemy łyżeczkę octu jabłkowego, to doda kwaśnej nuty i pomoże zemulgować sos. Dodajemy łyżeczkę oliwy z oliwek, szczyptę soli i szczyptę pieprzu. Energicznie mieszamy wszystko razem, żeby się zemulgowało. To idealnie zbilansowany dressing, słodki od miodu, pikantny od musztardy, kwaśny od octu i aksamitny od oliwy. Miks sałat przekładamy do dużej miski. Możecie użyć rukoli, roszponki, młodych listków szpinaku, miksu sałat, co tylko chcecie. Miks polewamy naszym dressingiem i delikatnie mieszamy, żeby każdy listek był lekko pokryty sosem. Dodajemy 3 łyżki owocu granata. Na koniec dodajemy 3 łyżki prażonych ziaren słonecznika. One dodadzą chrupiącego akcentu i smaku. Dokładnie wszystko mieszamy.
Dobra, minęły dodatkowe 3 minuty, więc pora na naszego głównego bohatera. Otwieramy airfryera i mamy pyszny i wyglądający totalnie obłędnie ser halloumi zapiekany w boczku. Teraz składamy naszą sałatkę. Na dwa duże talerze wykładamy naszą sałatę. Rozkładamy równomiernie, tworząc piękne, kolorowe łóżeczko dla naszego głównego bohatera. Na wierzch wykładamy nasze gorące słupki sera halloumi zapiekanego w boczku i układamy je równomiernie po całej sałatce. Jeśli spodobała Wam się ta sałatka, koniecznie dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i włączcie dzwoneczek. Pełny przepis ze wszystkimi dokładnymi proporcjami znajdziecie w opisie pod filmem i na naszej stronie airfryer-przepisy.pl. Do usłyszenia w następnym filmie i smacznego!